Dziwny mecz.
Sbrigatevi a salire, ragazzi.
Pośpieszcie się, chłopcy, dzisiaj jest wielki dzień, gramy w finale.
Oggi è il grande giorno, giocheremo la finale. Allora siamo in tutti, Ania.
Aniu, zapraszam cię, kiedy skończysz pracę, przyjdź na mecz.
Quando avrai finito tutti i preparativi, vieni a vedere la partita, d'accordo?
Zgoda? Przyjdę na pewno, do zobaczenia, cześć.
Ok, bene, a più tardi. Possiamo andare?
Czekamy.
Ciao Anna. A dopo.
Bene, cercherò di finire in fretta così potrò andare a fare il tifo per la mia squadra.
Muszę pośpieszyć się i przygotować dla chłopców coś dobrego do jedzenia.
Com'è carina la mia Anna.
Moja Ania jest cudowna.
Senti, Anna.
Aniu, cześć Aniu, przyszłyśmy ci pomóc.
Siamo venuti a darti una mano. Grazie, ne avevo bisogno.
Właśnie na was czekałam.
Una cosa è certa, signori, la fortuna aiuta gli audaci.
Panowie, jedno jest pewne, szczęście sprzyja tylko odważnym.
Ma che modestia.
Oj, słabiutko, słabiutko.
Ecco ragazzi del sapere, contro di loro che giocheremo la finale.
Oto drużyna, z którą będziecie grać w finale.
Certo che sono tutti un po' bassini, ma come gli è saltato in mente di scegliere il basket?
Wszyscy jacyś tacy mali. Jak oni mogą grać w kosza?
Visto che giochiamo insieme, cercate di non essere troppo duri.
A więc razem gramy. Mam nadzieję, że będziecie dla nas łaskawi.
Sarà una bella partita, eh?
Szykuje się piękny mecz.
Certo, ne sono sicuro.
Nie mylisz się.
Vinceremo senza dubbio.
Myślę, że my wygramy.
Che antipatico.
Dziwny facet.
Oh, non preoccupatevi, mi hanno detto che io sono un sempliciotto.
Nie przejmuj się nim. Niech myśli, że jesteśmy naiwniakami.
Non ci conosce.
Nie zna nas.
Oh, Adamo, sono così felice che mi viene da piangere.
Adamie, mam ochotę płakać ze szczęścia.
Vorrei sapere perché.
Ma non capisci, abbiamo sempre avuto a che fare con squadre rivali fortissime, proprio in finale con questi ragazzini.
Dlaczego? Do tej pory trafiał nam się silny przeciwnik. Z tymi chłoptasiami na pewno wygramy.
Sarà facilissimo vincere, non riesco a crederci.
Non ne sono sicuro.
Nie jestem tego pewien.
Non so dirti perché, ma ho la fastidiosa sensazione che non sarà affatto una partita facile.
Nie wiem dlaczego, ale mam przeczucie, że mecz nie będzie łatwy.
Anch'io la penso come te.
Też tak myślę.
Se sono arrivati in finale ci sarà un motivo e fossi in voi non li prenderei troppo alla leggera, starei in guardia.
W końcu dotarli do finału. Jeśli ich zlekceważymy, mogą mieć na nas oko.
Chissà, forse avete ragione voi.
Może masz rację.
Capitano, non riesco a trovare Gigi.
Kapitanie, nie ma Gigi.
Che cosa?
Co takiego? Nigdy nie można na nim polegać.
Quell'incosciente! Non si può mai fare nessun affidamento su quel ragazzaccio!
To ładnie z waszej strony, że mi pomogłyście.
Siete stati molto gentili a venirmi ad aiutare, è bello avere delle amiche come voi.
Prawdziwe z was przyjaciółki.
Ma figurati, per così poco.
Nie ma za co dziękować.
La partita dovrebbe cominciare adesso.
Mecz już się pewnie zaczął. Na pewno wygramy.
Vinceremo di certo, Gigi ce la metterà tutta.
Gigi czuwa nad wszystkim.
Ma io ho ancora qualcosa da fare.
Muszę jeszcze coś zrobić i zaraz potem pojadę na stadion.
E dopo potrò raggiungere lo stadio. Ah, accidenti Gigi, ma cosa ci fai tu qui?
Gigi, co tu robisz?
Ma ti rendi conto che dovresti essere con gli altri?
Powinieneś być razem z drużyną na boisku.
Di certo ti staranno cercando e la partita è cominciata.
Na pewno cię szukają. Mecz się już zaczął.
Eh, santo cielo, me ne ero dimenticato, e ora come faccio?
O rany, zupełnie zapomniałem. Co ja teraz zrobię?
No, dove sono tutte le cose buone che erano qui?
Gdzie się podziały te smakołyki, które przygotowałam?
Coraggio, non fare così.
Nie płacz już. Naprawdę nie chciałem, wybacz mi.
Scusami, io non volevo.
Senti, Gigi, non pensare a me, adesso devi raggiungere gli altri al campo, non perdere tempo!
Już dobrze. Tylko nie myśl teraz o mnie. Myśl, jak szybko znaleźć się na boisku.
Ok, ho capito, Anna.
Nie trać czasu. Aniu, dla ciebie wszystko.
Vado subito.
Między drużynami drobne nieporozumienie, ale mecz jest fantastyczny. Aktualny stan meczu sto punktów dla Sekura i zero punktów dla Serin. Gdzie u licha jesteś, Gigi?
Avete visto come se la sta prendendo?
Widzieliście, co się z nim działo? Chłopcy z drużyny Sekura szaleją. Widać, że to są pewni zwycięzcy. Wydaje się, że drużyna przeciwnika straciła ducha walki. Dzieje się coś niezrozumiałego na boisku. Trenerka drużyny Serin rzuciła jakiś przedmiot na środek pola.
Prendi, a te!
Bierz ją, to do ciebie.
Incredibile.
Jak to możliwe?
Ma come fanno a prevedere con tanto anticipo i nostri passaggi?
Oni przewidują każdy nasz ruch.
È strano. A meno che io non stia impazzendo, ho la netta sensazione che sappiano le nostre mosse come se potessero leggerci nel pensiero.
Mam wrażenie, że czytają w naszych myślach.
Mm?
Czy mogę wiedzieć, co robisz?
Ti prego, Gigi, sbrigati, fa presto.
Gigi, pośpiesz się. Ale fajnie, mamy aż sto punktów przewagi. Chyba żartujesz, nie umiesz czytać? To Sekura ma sto punktów.
Sì, ho capito.
Ach tak.
Adesso passerò la palla a piccolo John.
Zaraz podam piłkę do małego Johna.
Ah? E quei due come hanno potuto immaginare quello che avrei fatto?
Skąd ci dwaj wiedzą, co chcę zrobić?
È come se questi ragazzi avessero poteri telepatici.
Chyba mają zdolności telepatyczne.
Ah? Voglio tentare un dribbling.
Teraz spróbuję prosto.
Levati di lì o ti spezzo in due.
Uciekaj stąd, albo cię rozwalę na pół.
Ah? Sei scansato. Allora ha capito. Ti sei fatto intimorire da quel ragazzo.
Nie bój się tego chłopaka.
Sei uno sciocco. Ma come poteva sapere che leggevi il suo pensiero?
On nie wie, że czytasz w jego myślach.
Vorrei che avessero capito qualcosa.
Uważajcie, co robicie.
Fate attenzione a quello che fate, è pericoloso.
On jest niebezpieczny.
Sì, allenatore.
Dobrze, trenerze.
Se si accorgono che vinciamo grazie alla telepatia, li verremo eliminati.
Jeśli wygramy dzięki telepatii, wówczas wyeliminujemy ich całkowicie.
Vorrei proprio sapere dove ti sei andato a piazzare per tutto questo tempo.
Czy możesz mi powiedzieć, gdzie byłeś do tej pory? Wynoście się stąd.
Ecco che le squadre scendono in campo.
Drużyny wychodzą na boisko. W drużynie Serin nastąpiła zmiana.
Il Seri sembra aver effettuato una sostituzione. Sta entrando in campo il numero quindici, Sullivan.
Wszedł zawodnik z numerem piętnastym.
Beh, ci pare improbabile che riesca a cambiare di molto la situazione.
Wątpliwe, żeby to wpłynęło na wynik meczu. Kosz!
Ehi, ha fatto cesto per il Serin, primo punto!
Jest pierwszy punkt dla drużyny Serin. Brawo, Gigi!
Forza, non mollare, Gigi!
Che bravo ragazzo!
To wspaniały zawodnik.
Lasceremo fare ancora per un po', così la nostra vittoria si rivelerà vera.
Niech ten mały trochę sobie pogra, w ten sposób nasza wygrana będzie prawdziwsza.
Salve gente, sono arrivato appena in tempo, non è vero?
Witajcie wszyscy. Przyszedłem w samą porę.
Non pensi sia il momento di usare il nostro potere su quel ragazzo?
Nie wydaje ci się, że czas już dać temu małemu nauczkę?
Sì, hai ragione.
Masz rację, zrób to.
To chyba niemożliwe, on jest zupełnie obłąkany. Co widziałeś? Co ci się stało? Nawet sobie nie wyobrażasz, o czym ten maluch myśli w trakcie gry.
Dovevi limitarti a leggere quello che riguardava il gioco.
Musicie odczytać z jego myśli, co zamierza zrobić. Właśnie próbowałem, ale on myśli o bardzo dziwnych rzeczach. Na pewno nie o drużynie.
D'accordo, ora direi che ci penserò io.
To może teraz ja spróbuję. Zostaw ją.
L'arrivo di Gigi è stato provvidenziale, stiamo guadagnando terreno.
Dzięki, Gigi, zdobywamy pole. Lubię, jak oni krzyczą Gigi, Gigi.
Eh? Ma questo che diavolo
Co to ma znaczyć?
Ciao.
Cześć.
Ehi, Victor, ma che fai lì?
Wiktorze, co tam jeszcze robisz?
Adesso vediamo che cosa vuoi fare.
Zaraz zobaczymy, o co ci chodzi.
Ah!
I gotowe.
È assurdo che non riusciamo a capire ciò che pensa.
Nie wiem, dlaczego nie mogę odgadnąć jego myśli. Może nie mogłeś ich zrozumieć.
Possibile che tu non abbia capito.
Musimy wziąć się w garść i stawić im czoła.
Quel ragazzo ha i nostri stessi poteri. Bisogna stare molto attenti. Tempo, chiedo una sospensione.
Proszę o czas dla drużyny. To jest bardzo dziwny mecz. Faworytem drużyny Serin jest Sullivan, który zupełnie zmienił jej sytuację w drugiej połowie. Drużyna Sekura prosi o chwilowe wstrzymanie gry.
Gli stessi nostri poteri, deve avere imparato a usarli ancora meglio di noi.
Jeśli rzeczywiście potrafi oprzeć się naszym siłom, to oznacza, że umie ją wykorzystywać lepiej od nas.
Forse è riuscito a creare mentalmente la barriera che ci sta impedendo di leggere il suo pensiero.
Wie, jak wytworzyć w umyśle barierę, która uniemożliwia nam odczytanie jego myśli.
Non abbiamo scelta, dobbiamo rinunciare.
Trudno, nie mamy wyboru. Musimy zrezygnować.
Se provassimo a leggere dentro di lui, farebbe in modo di rimandarci delle immagini falsate.
Nie wierzę w to, że można być aż tak silnym.
Non è vero, non posso crederci, non può essere così forte.
Nie denerwuj się, Wiktorze.
Ora me ne occupo.
Muszę ja się nim zająć.
Fermati, cosa vuoi fare?
Co chcesz zrobić?
Avanti, devo saperlo.
Kim ty jesteś?
Chi sei in realtà?
O co ci chodzi?
Non fingere di non capire.
Nie udawaj, że nie rozumiesz.
Chi sei? Come fai ad ingannarci?
Kim jesteś i jak nas odkryłeś?
Ad essere più forte di noi?
Jesteś silniejszy od nas, więc dlaczego się wygłupiasz?
Piantala con queste sciocchezze e rispondimi!
Czego chcesz ode mnie?
Smettila di prenderti gioco di me.
Nie igraj ze mną. Przestań wysyłać do mnie te idiotyczne obrazy.
Continui a mandarmi immagini senza senso. Come fai ad essere così abile?
O czym ty mówisz? Co masz na myśli?
Non riesco a capirti, amico. Che Vuoi dire?
Basta, tu hai deciso di farmi impazzire.
Dosyć tego. Przez te twoje żarty nie mogę myśleć.
Canestro!
I kosz.
Beh, complimenti, Gigi.
Gratuluję, Gigi.
Oh, lascia stare, credo di non stare troppo bene.
Ojej, coś się dzieje ze mną.
Un bel po' che sento strane voci nella testa.
Słyszę jakieś dziwne dźwięki w głowie.
Accidenti, stai male.
Jeśli źle się czujesz, poproś o przerwanie meczu.
Thomas, chiedi una sospensione.
Perché dovrei?
Dlaczego?
Gigi si sente male.
Gigi źle się czuje.
Ok, time out!
Okej, czas dla drużyny. Drużyna Serin poprosiła o czas.
Davvero dici che hanno questi strani...
Jesteś pewien, że te pokraki mają nadzwyczajną siłę?
Questo può sembrarti strano, ma non riesco a pensare ad altro.
Może to brzmi dziwnie, ale tak.
Ma certo, hai ragione tu, ora capisco come facevano a prevedere tutte le nostre mosse quegli imbroglioni, accidenti!
Teraz rozumiem, dlaczego potrafią przewidzieć każdy nasz ruch, ale dlaczego nie udało się z Gigi?
Eh? Ma perché non ci sono riusciti con Gigi?
Trzeba go zapytać.
Non ne ho idea, me lo chiedo anch'io.
Gigi, o czym myślisz, kiedy grasz?
Senti un po', dimmi una cosa, Gigi, ma tu a che cosa pensi mentre giochi?
Eh? Oh, io penso sempre a cose carine.
Zwykle myślę tylko o rzeczach przyjemnych.
Quali cose carine?
Na przykład o czym?
Oh, lascia perdere, sai cosa intende lui per cose carine?
Nie wiesz, co jest dla niego najprzyjemniejsze?
Non sa pensare proprio ad altro.
Teraz już wiem.
Adesso credo di aver capito anch'io che figura.
Drużyny na boisko.
Presto, andiamo.
Szybko idziemy.
Vedi anche tu quello che vedo.
Czy widzisz to, co ja?
Non è possibile, ma cosa diavolo stanno a pensare?
O czym oni u diabła myślą?
Ecco fatto, e adesso provatevi a leggere il mio pensiero.
Proszę bardzo, możecie czytać z moich myśli.
All'attacco!
Do ataku!
All'attacco!
Aż trudno uwierzyć, dzieje się coś niewiarygodnego. Różnica punktów między zespołami wciąż maleje.
Non possiamo perdere questa partita.
Nie możemy przegrać tego meczu.
Se penso a tutte le speranze che ho riposto in questi ragazzi, ero così felice quando portai questo incarico.
Tyle nadziei wiązałem z chłopakami. Tak chciałem, żeby ten mecz wygrali. Na początku, kiedy zaczynałem z nimi pracę, zdziwiłem się, kiedy dostałem drużynę, w której wszyscy byli tacy mali.
Aspettavo certo di trovarmi di fronte a una squadra con Ti sai quanto questo sia importante per giocare a basket. Stavo per arrendermi di fronte alle e dichiararmi inadeguato come allenatore.
Ale chłopcy uwierzyli we mnie. Liczyli, że poprowadzę ich do zwycięstwa.
Ma i ragazzi avevano tanta fiducia in me.
Było to zadanie prawie niemożliwe do wykonania.
Dissi a me stesso che li avrei portati alla vittoria, ma era un'impresa quasi impossibile.
Ale powiedziałem sobie, że muszę znaleźć jakiś sposób, żeby wygrać i nie zawieść ich.
Ero disperato, non vedevo via d'uscita, quando una sera... Se non trovo un modo di vincere almeno una partita, perderemo i finanziamenti e la squadra si scioglierà.
Ehi, allenatore.
Panie trenerze, o co chodzi?
Dimmi, cosa c'è, Victor?
Ci sono dei grossi problemi per la nostra squadra, vero?
Są kłopoty z nami?
Cosa? E tu come fai a saperlo?
Skąd wiesz?
E beh, tanto vale che le dica la verità.
Wyczytałem to w pana myślach.
Io riesco a leggere nel pensiero.
Se fosse vero, i nostri problemi sarebbero risolti.
Jeśli tak jest, jak mówisz, to problem mielibyśmy z głowy.
Allora dimmi cos'è.
Co to jest?
Eh, un triangolo.
Trójkąt. A to?
E quest'altro su risponde.
Una stella.
Gwiazda.
E fu così che Victor cominciò a perfezionare i suoi poteri paranormali.
W ten sposób odkryłem u Wiktora zdolności telepatyczne.
Non solo, riuscì ad insegnare ai suoi compagni ad usare la forza del pensiero e tutti impararono sotto la sua guida.
Ale nie tylko u niego. Wszyscy chłopcy byli tacy.
Poco tempo dopo, i ragazzi videro in televisione un certo Uri Geller che riusciva, concentrandosi, a piegare i cucchiai e vollero provarci anche loro.
Pewnego dnia zobaczyli w telewizji człowieka, który nazywał się Uri Geller, a który siłą koncentracji zginał łyżki.
Ebbene, ci riuscirono tutti.
Tak im się to spodobało, że sami zaczęli ćwiczyć.
Fu così che la nostra squadra, grazie alla capacità dei suoi giocatori di prevedere le mosse degli avversari, divenne in breve tempo imbattibile.
W ten sposób doszli do takiej formy, iż potrafią odczytywać myśli przeciwnika.
Canestro!
Kosz! sto siedem dla Serin, sto czternaście dla Sekura.
centosette Serin, centoquattordici Sakura.
Sette punti di differenza.
Różnica siedmiu punktów.
Ma come hanno fatto? Devono averci scoperto.
Jak oni to zrobili? Musieli nas rozszyfrować.
Ormai tutto è perduto.
Wszystko stracone.
Non possiamo illuderci più.
Nie ma co liczyć na zwycięstwo.
Senza l'aiuto dei nostri poteri torniamo ad essere una squadra senza speranza.
No, non dobbiamo arrenderci.
Nie możemy poddać się.
Possiamo fare altro che giocare normalmente.
Musimy grać bez użycia siły.
No,
Hai ragione ad essere disperato. È come se sapessimo di avere già perso.
Sam widzisz, że wszystko stracone.
no, non possiamo arrenderci proprio ora che siamo arrivati in finale.
Nieprawda. Przecież przyjechaliśmy po zwycięstwo.
Victor!
Wiktorze,
Ehi, mi è venuta un'idea.
mam pomysł.
Ascolta quello che voglio fare.
Wykorzystam moją siłę.
Userò i miei poteri.
Wejdę w jego duszę i zapamiętam wszystkie jego myśli.
Penetrerò nella sua anima e lotterò con lui fino alla fine. Il più forte vincerà.
Silniejszy wygra.
E se sarò io, riusciremo ad avere in pugno il resto della sua squadra.
Jeśli to będę ja, zniszczę resztę ich drużyny.
E ora coraggio.
Odwagi.
Oh, Victor, ma che vuoi fare?
Wiktorze, co chcesz zrobić?
A noi due adesso.
Zaraz policzymy się.
Oh. Ah!
Fermati, Victor, non farlo!
Wiktorze, nie rób tego.
Non riusciamo a vedere cosa stia accadendo.
Nie możemy zobaczyć, co się stało.
I giocatori hanno smesso di giocare.
Dlaczego zawodnicy przestali grać?
Perché?
Cos'è successo?
Co się dzieje?
Dove mi trovo? Ma certo, sono nella sua mente.
Gdzie ja jestem?
Ora sarà tutto molto più facile.
Ach tak, w jego pamięci.
Devo trovare il centro del pensiero e distruggerlo.
Teraz już pójdzie łatwo, muszę tylko znaleźć centrum myśli i zniszczyć je.
Aiuto, soffoco, lasciami, lasciami, lasciami!
Na pomoc, zostaw mnie!
Ma dove credi di andare? Sei prigioniero dei miei pensieri.
Dokąd chcesz iść? I co dalej?
Lo vedi quanti sono?
Jesteś więźniem moich myśli. Widzisz, ile ich jest?
Adesso basta, Gigi.
Wystarczy, Gigi.
Vieni a combattere.
Chodź grać.
Deve essere là.
To musi być tam.
Eccomi, sto arrivando, Gigi.
Oto jestem, Gigi.
Ma cos'è?
Co to jest?
Niente può fermarmi.
Nic mnie nie powstrzyma.
Oh, che vita sopraffina quando c'è in giro qualche bianca mutandina.
Jakie przyjemne jest życie, gdy kochasz się skrycie w najpiękniejszej z dam.
Eh, non è possibile che ci sia questa idiozia al centro del tuo pensiero.
To niemożliwe, żeby takie idiotyzmy siedziały w twojej głowie, to przecież głupota.
Ecco forse la stupidità.
Adesso basta così, Victor.
Wystarczy, Wiktorze.
Torna in te. È troppo pericoloso per la tua mente.
To jest zbyt niebezpieczne dla twojego umysłu. Niech ktoś obudzi Wiktora.
Ragazzi, qualcuno svegli Victor.
Coś trzeba zrobić.
Accidenti, cosa devo fare? Posso chiedere un altro time out?
Już nie możemy prosić o czas dla drużyny.
Oh, che vita sopraffina quando c'è in giro qualche bianca mutandina.
Jakie przyjemne jest życie, gdy kochasz się skrycie w najpiękniejszej z dam.
Oh, che vita sopraffina quando c'è in giro qualche bianca mutandina. Oh, che vita sopraffina quando c'è in giro qualche bianca mutandina. Oh, che vita sopraffina quando c'è in giro qualche bianca mutandina. Oh, che vita sopraffina quando c'è in giro qualche bianca mutandina. Oh, che vita sopraffina quando c'è in giro qualche bianca mutandina. Oh, accidenti!
O do licha.
Time out, sospensione!
Czas dla drużyny.
Ehi, Gigi, torna in te, hai capito?
Gigi, otrząśnij się.
Perché non capisco cosa mi è successo.
Dlaczego? Czy coś mi się stało?
Va tutto bene, Victor?
Wszystko w porządku, Wiktorze?
Certo, signore, perché? Mi sento benissimo.
Jasne, czuję się świetnie.
Ne sei proprio sicuro, ragazzo?
Jakoś dziwnie wyglądasz, chłopcze.
Hai una strana espressione.
<laughs> Qualche bianca mutandina.
Jakie przyjemne jest życie, gdy kochasz się skrycie w najpiękniejszej z dam.
Tempo scaduto, squadra in campo.
Czas minął. Drużyny na boisko.
Ok, ragazzi, cerchiamo di annullare lo svantaggio, dateci sotto.
Chłopaki, dajcie z siebie wszystko.
Va bene, capo.
Musicie zmienić wynik meczu. Tak jest, szefie.
E tu, Gigi, sta attento, non dormire, chiaro?
Gigi, nie śpij na boisku.
D'accordo, ho capito.
To się już nie powtórzy.
Ti prego, Gigi, dobbiamo farcela a tutti i costi.
Musimy wygrać za wszelką cenę.
Che cos'ha? Non ha più fiducia in me?
Aniu, już mi nie ufasz?
Allora, si può sapere cosa stai aspettando?
Mogę wiedzieć, na co czekasz?
Scusa, non volevo, sono un po' nervosa.
Wybacz mi. Nie chciałam. Jestem zdenerwowana.
Ah!
Z drogi!
Pista! Attenti ragazzi, sto arrivando!
Do ataku!
Cosa credi di fare?
Co chcesz zrobić?
Non ce la farai mai. Ehi, guarda lassù, c'è l'uccellino.
Zobacz, leci ptaszek.
Oh! Ma che gli prende?
Colpo segreto!
Tajemniczy rzut.
Hai visto, Anna, che te ne pare?
Widziałaś, Aniu, co chciałem zrobić?
Eh?
Ehi, tu razza di coglione, come ti permetti di usare i miei colpi
Ty oszuście, dlaczego stosujesz moje sekretne
Eh, non
segreti?
rzuty?
volevo, non l'ho fatto apposta.
Adoro le mutandine bianche, come sono carine, mi piacciono tanto.
Jakie przyjemne jest życie, gdy kochasz się skrycie w najpiękniejszej z dam. Przestań wreszcie.
D'accordo, dimostreremo a questi svilupponi che non conta la durezza per vincere al basket.
Zaraz pokażemy tym dryblasom, jak się gra w kosza. Ma rację. No to gramy.
Andiamo, andiamo!
Boję się o Wiktora. Jest jakiś dziwny.
Si comporta in modo troppo strano.
Panie, panowie, zbliżamy się do końca meczu. Między drużynami jest różnica tylko jednego punktu. Jeśli tak dalej pójdzie, to drużyna Serin będzie o krok od zwycięstwa. Sullivan atakuje. Numer cztery przejął piłkę. Niemożliwe! Piłka znów jest u Sullivana. Teraz piłkę ma drużyna Serin. Nie, to chyba Sekura. Co ja mówię, to Serin. Wszystko dzieje się w szalonym tempie.
Dico, è a Sakura, no a Serin. E il tempo corre velocemente. Eh? Yeah. Tiro avvitato.
Piłka podkręcona.
Fermati, Victor. Lascia perdere, è tutto inutile.
Wiktorze, zostaw go, już nie trzeba.
Colpo di scena, signori.
Kosz dla drużyny Serin i proszę państwa, drużyna Serin wygrywa mistrzostwa jednym punktem. Hurra! Udało się!